Cześć, miło, że jesteś. Witam Ciebie na kanale Pracownia Samorozwoju, na którym uczymy się kształtować lepsze i bardziej świadome życie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym Ciebie serdecznie zaprosić do medytacji z piątą czakrą, czyli z czakrą gardła. Ta praktyka pomoże Ci uwolnić i wzmocnić energię w obszarze komunikacji, wyrażania siebie i pokazywania prawdy o sobie samym. Czakra ta jest kojarzona z kolorem niebieskim, a jej punkt energetyczny znajduje się w okolicach gardła. Zaczynajmy. Znajdź ciche i spokojne miejsce. Usiądź w wygodnej pozycji. Powoli zamknij oczy. Zacznij koncentrować się na swoim oddechu. Głęboki wdech i spokojny wydech. Jesteś tu i teraz. Głęboki wdech i spokojny wydech. Otwierasz się na pracę nad czakrą gardła. Głęboki wdech i spokojny wydech. Wyobraź sobie, że jesteś na przyjęciu. Wokół ciebie jest sporo ludzi. Wszyscy siedzicie przy dużym stole. Jecie wspólny posiłek. Panuje tam atmosfera wzajemnego zrozumienia i szacunku. Otwarcie rozmawiasz z ludźmi, śmiejesz się z nimi, wyrażasz siebie, wyrażasz swoje myśli, wyrażasz swoje uczucia, wyrażasz siebie w sposób swobodny i autentyczny. Nie ma tam miejsca na krytykę. Jesteś akceptowany dokładnie takim, jakim jesteś.
Poczuj radość płynącą z pełnej ekspresji siebie. Poczuj pełną swobodę w wyrażaniu siebie. Poczuj bijącą od ciebie autentyczność. Powtarzaj za mną w myślach bądź na głos. Moje zdanie się liczy. Mam prawo do własnej prawdy. Moje słowa są pełne miłości i empatii. Moja komunikacja jest prawdziwa. Energia niebieskiej czakry gardła stopniowo się rozszerza. Obserwuj, jak przejrzystość i ciepło zrozumienia tej czakry wypełniają całą okolicę Twojego gardła. Czakra gardła otwiera się coraz bardziej. Powtarzaj za mną w myślach bądź na głos. Moja komunikacja jest jasna. Mam prawo wyrażać siebie. Mój głos ma znaczenie. Komunikacja z innymi jest pełna rozwoju i zrozumienia. Jeżeli czujesz jakiekolwiek blokady lub napięcia związane z komunikacją i autentycznością, to teraz jest czas, aby je uwolnić. Wyobraź sobie, że te blokady są jak cienie, które znikają w niebieskim świetle. Z każdym oddechem uwalniasz blokady, które skumulowały się w Twoim gardle. Energia zaczyna swobodnie przepływać przez ten obszar.
Czakra gardła staje się coraz większa, jaśniejsza i bardziej ożywiona. Niebieska energia świeci intensywnie, wypełnia całego Ciebie, wypełnia pokój, w którym się znajdujesz, wypełnia cały budynek, wypełnia całą przestrzeń, wypełnia cały wszechświat i krzyczy: mój głos ma znaczenie. Powoli wracaj do skupienia się na oddechu. Głęboki wdech i powolny wydech. Energia czakry gardła jest w tobie. Głęboki wdech i powolny wydech. Potrafisz wyrażać prawdę na swój temat. Głęboki wdech i powolny wydech. Podziękuj sobie za poświęcony czas, za pracę nad otwarciem czakry gardła. Oddychaj w swoim tempie, a kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i wróć do teraźniejszości. Do teraźniejszości, w której czakra gardła żyje w tobie.